Władza, wpływ to słowa, które budzą emocje, od fascynacji po strach. Ale czy wiesz, że każdy z nas codziennie używa mechanizmów władzy? Nawet nie zdając sobie z tego sprawy. W tym filmie zanurzymy się w psychologię władzy. Dowiesz się, jak działa, jak ją rozpoznać i jak skutecznie z niej korzystać, nie tracąc siebie. Zostań ze mną, bo to wiedza, która może zmienić twoje życie. Władza to nie tylko rządy czy polityka, to zdolność do wpływania na innych. Może to być szef w pracy, rodzic, a nawet ty sam. Psychologowie wyróżniają różne typy władzy. Władza nagradzania. Dajesz coś wartościowego, by inni zrobili to, czego chcesz. Władza przymusu, groźba lub kara. Władza ekspercka, ludzie słuchają cię, bo masz wiedzę. Władza referencyjna, inni chcą być tacy jak ty, podziwiają cię. Zrozumienie tych typów to pierwszy krok do skutecznego wpływu. Jak działa nasz mózg, gdy spotykamy się z władzą? Pierwszy: posłuszeństwo. Eksperyment Milgrama pokazał, że ludzie potrafią wykonywać polecenia, nawet jeśli są moralnie wątpliwe. Drugi: konformizm. Chcemy być akceptowani, więc często zgadzamy się z większością. Trzeci: autorytet. Ludzie ufają tym, którzy wydają się ekspertami lub mają prestiż. Czwarty: reguła wzajemności. Jeśli ktoś coś dla nas zrobił, czujemy się zobowiązani do odwzajemnienia. Władza często wykorzystuje te mechanizmy, świadomie lub nie. Jak możesz wykorzystać wiedzę o władzy i jak się bronić przed manipulacją? Buduj swoją reputację, jest twoją walutą. Uważaj na mowę ciała, mówi więcej niż słowa. Słuchaj aktywnie, ludzie chcą być słyszani. Nie ujawniaj swoich planów od razu, zachowaj trochę tajemnicy. Używaj pytań zamiast poleceń, daje poczucie kontroli innym. A jeśli ktoś próbuje tobą manipulować, zwróć uwagę na sygnały ostrzegawcze, na przykład presję, nadmierne pochlebstwa. Ustal granice i mów nie. Zachowaj dystans emocjonalny. Pamiętaj, wpływ to nie magia, to umiejętność, którą możesz rozwijać. Władza jest wszędzie, w pracy, w mediach, w relacjach. Politycy używają retoryki i symboli, by budować autorytet. Reklamy odwołują się do emocji i autorytetu celebrytów. W relacjach osobistych często manipulacja jest subtelna, czasem nieświadoma. Rozpoznając te wzorce, możesz lepiej nawigować w codziennym życiu. Psychologia władzy to klucz do zrozumienia świata i siebie. Używaj jej mądrze, aby budować, nie niszczyć. Jeśli chcesz więcej takich filmów, zostaw suba i łap dzwoneczek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym.